Dzień dobry Państwu. Nagrywam jeszcze filmik, tylko nie z pasieki, bo już ta pasieka nie istnieje, bo czyszczony był staw i tam jest zrobione ogrodzenie, nie ma śladu. Chciałem poruszyć jeszcze taki tematy, bo miałem dużo zapytań i takich, co pszczelarze mówią, że mają daleko do rzepaku. I jest taki filmik, na filmiki, żebyście Państwo weszli, hasło wpisali, miód z mniszka. Bo są, nieraz widziałem, że tam w jednym miejscu, że biorą miód z mniszka, z majówek. Inny pan pokazywał, że jego pszczoły chodzą na mniszek i tam mało pszczół, okropną przestrzeń hektarów było mniszka, a inny pan znowu tutaj od strony zachodniej mówił, że na mniszek nie chodzą, bo mają do rzepaku blisko. I to, co mi Państwo nieraz mówicie, że macie do rzepaku daleko, ale jest plantacja, jest okropne połacie mniszka. Tylko tutaj jest sprawa, że mniszek otwiera się dopiero koło 9:00, a pszczoły, które wylecą rano, są wierne kwiatom. Tak jak nie lubią iść na sady, tylko na wierzby czy na klony, tak to na mniszek, jakbyście Państwo zobaczyli na wiosnę, to tylko sporadycznie gdzieś spotkać pszczołę, która po prostu młoda, gdzie wyleci w późniejszym czasie i odwiedza mniszek. I proszę Państwa, jest i tutaj w internecie, na przeglądarce, wejdźcie sobie Państwo na stronę Tresura pszczół. Ja to wiem po prostu z pszczelarstwa. Od lat tego nie stosowałem, bo po prostu u nas rzepaki i było tyle, że nie stosowałem tej tresury, bo jest tu właśnie na przeglądarce. Nawet do tego naukowcy doszli, że jest płyn, że 2 razy opryskać plantację, jak ma ktoś jakieś uprawy, żeby pszczoły chodziły na jego plantację. Nawet naukowcy doszli do tego. A to, co ja chcę powiedzieć, to jest tresowanie pszczół.
I to, co pisało w pszczelarstwie, bo tak jak rzepak dopiero, jak rzepak zakwitnie całą noc, a mlecz dopiero około 9 się otwiera, robi się w ten sposób, że się zbiera kwiaty mniszka na wieczór, jeszcze jak są otwarte, moczy w syropie, tylko takim ciepłym, nie gotowanym, bo żeby zapach był utrzymany. I rano, jak się mniszek otwiera, to jest zabawa trochę dla tych pszczelarzy, którzy mają czas, a nie mają rzepaku, a mają dużą ilość mniszka i wlewa się szklankę do małej podkarmiaczki tego syropu z tego mniszka rano i pszczoły chodzą już wtedy, ruszą, że można brać miód z mniszka. Bo jeśli się tego nie robi, to z mleczu, z mniszka nie można po prostu wziąć miodu, bo pszczoły są wierne kwiatom, które rano wcześniej miodzą. Także zaglądnijcie sobie Państwo tam na ten, że jest taka strona tresowanie pszczół. I to można zastosować, tylko jak mówię, to jest zabawa. Ja tego nie stosowałem, bo po prostu miałem rzepaki, niepotrzebna było mi taką tresurę, ale dla tych, którzy nie mają rzepaku, a mają czas, to można zrobić zabawę na wiosnę i wziąć też miód z mniszka. Innym takim tematem, co jeszcze tam chciałem powiedzieć, jest filmik Tomasz Stańczuk z 6 uli robi, z jednego ula robi 6 odkładów. Rójkę i macierzak i jeszcze 4. Naprawdę wzorcowa lekcja poglądowa tego filmiku, jak on to wszystko robi. Okropna ilość, tam jest 80, chyba 2000 oglądło i nie dziwota, ale to, co on robi, to naprawdę robi fachowo. Nie jakąś folię, tylko gniazda prawdziwym zatworem i stosuje beleczki i tam jest wtedy utrzymywane ciepło. Tak samo i te beleczki, jak ktoś ma mniej uli na zimę, no bo ci wielcy to mają po prostu takie przykrywanie zakładki, no to bo z tyloma beleczkami by nie poradził. Ale ci, co macie taką małe pasieki, to choć na zimę te beleczki, bo przez folię ucieka ciepło.
I także z odkładami to warto ten filmik oglądać. No i tam on tak samo, jeśli chodzi o to, żeby nie zaziębić, odpowiednim po prostu robi tę rodzinę dzieli. Lekcja poglądowa. No dzisiaj już też taki oglądałem filmik Pasieka Hoska, pan też o tych jeszcze inny nagrał, o nosomozie, o tych wszystkich chorobach. I bardzo ciekawy, i tak samo on mówi o zawilgoceniu drewnianych uli. Jak macie na przykład, już na wiosnę można zaglądnąć i takie ule, dennice, bo ja miałem wysuwane, to wysuwałem, czyściłem i wtedy widać, jaki jest osyp, no i opalałem gazem. I takie ule jest, co ten pan właśnie mówi, że choroba to jest też zawilgocenie uli. No i jeśli macie, to taki ul przesiedlić do suchego, a tamten wysuszyć, opalić, żeby po prostu było czysty. No i też taki filmik oglądałem i może się i też pszczelarzom zdarzyć, że zamrze czerw. I pszczoły, na przykład ten taki pan też właśnie co pokazywał, że mu pszczoły zginęły z niewiadomych przyczyn, matka została z garstką pszczół, zamarł czerw i kryty, i otwarty. No i takie ule, te ramki, czy na przykład takie ramki z zimy zawilgocone pleśniem, tak samo to po prostu usunąć i takich ramek, gdyby był taki czerw, który zamarł, po prostu to jest do spalenia czy do przetopienia na świeżo, bo pszczoły żuwaczkami muszą wszystko oczyścić. A tu jest transmisja pokarmu i może wystąpić choroba. Także takie proste rzeczy pszczelarzy, jak mówiąc z wiosny, chodzi o czystość, o to wszystko, żeby było doprowadzone. I na przykład jeszcze chciałem poruszyć o taką sprawę jak te rabunki, co w tamtym razem mówiłem, żeby schować do piwnicy, bo nie wszyscy mają czym wywieźć i gdzie wywieźć to 5 kilometrów. I widziałem takie filmiki, że i w pszczelarstwie, co od lat u pszczelarzy, że nieraz jakieś plastry na daszkach dawał do osuszenia. Też jako młodzi pszczelarze, żeby tego nie robić, czy to podkarmianie jakieś w pasiece, z daleka od pasieki, takie osuszenie, czy w nadstawkach i po prostu Żeby nie prowokować pszczoły na rabunki, bo też taki filmik tu pan pokazywał, jak koło takiej altanki dał ramkę z plastrem do suszenia, to pszczoły, taka była inwazja, że popsuły w ogóle ramkę. I <clears throat> na przykład <clears throat> jeszcze z tym kalendarzem, jeszcze na wiosnę, żebyście mogli Państwo ruszyć, bo u nas w sklepie jest kalendarz 27 lat, który jest wydawany, ale dla 8 profesji, dla pszczelarzy, dla grzybiarzy, dla rybaków, gospodyń, dla rolników. I tam jest ciężko godziny, czy w tym telegazecie, czy w internecie nie ma podanych godzin, żebyście się Państwo ten kalendarz dni siewu i od wiosny ci, którzy uwierzą w to, żeby mogli to po prostu zastosować już. Także chciałbym podziękować za wszystkie telefony, za to, no i za to oglądnięcie. I dziękuję Państwu, do usłyszenia.